Ale że niby pod wodą. Tu coś? Unlock the terminal service console. Unlock. Nie mogę. Tu coś tego? Tu? O! Chyba nie. Tu coś ważnego? No to się oczywiście będzie sprowadzało do grzebania, szukania odpowiednich przedmiotów. Tu chyba nie. Tu coś. To coś. Tu coś. Wow. Troszkę się popsuło. Tu, ja to, to, już, to już użyłam tego, tak? Dlatego mogę sobie to zamknąć, jak mi się chce. Tu mogę? No nie mam, muszę mieć ten, jak to się nazywa? Omnitool. To może być mój Omnitool i jak zrobię coś takiego, że na przykład o, to się liczy? Nie, to chyba się nie liczy. Omnitool, Omnitool. Że muszę sobie jakby skonstruować. O, właśnie. Toolbox. Toolbox. Okej. To jest ten toolbox. Okej. Okay. Co ja tu muszę... Hmm, hmm, hmm. What? Press while holding object. A, to jest, to można w ten sposób załatwić. Jest! To właśnie jest mój Omnitool. Czy to miało sens, to co zrobiłam? Jakikolwiek? A, teraz mogę sobie otworzyć jak chcę. No dobra. Co tu się dzieje? Kurza twarz. Tu mogę, to też można otworzyć. O, łazienka. Kurczę, felek. Nie wygląda to optymistycznie. Po co ja właściwie to zrobiłam, to nie wiem, czego ja tam właściwie szukałam. To trzeba zamknąć. Okej. O, tutaj może coś ciekawego. Wiem, że jak to bywa, przynajmniej bywało w, P Uff, w Penumbrze i w, w Amnezji, lepiej zglądać wszystkie kąty i to bardzo dobrze i konkretnie. Mam nadzieję, że robię to dobrze. To nie, to nie. Mogę chyba sobie tylko porzucać tym. Fuj.
Kurza twarz. To nie. To jak położę? Munch print. Czy jakoś tak. A można obracać przedmiotami? Można. Oczywiście R jak zwykle. No ale co mi po tym? O, mamy przynajmniej czym się bronić. No, nie jest to maczeta, ale zawsze. E, raczej chyba nie. A tutaj jakiś fajny plakat, co pisze? Home is a state of mind. No trudno się nie zgodzić. A to co? Śmietniczek, dobra. Czas robić coś bardziej konstruktywnego, nie takie błądzenie. Musimy iść dalej. Kolejna blokada. Okej. Ups. Okej. Ewidentnie nasz bohater nie jest chyba do końca sobą, bo, bo te piksele, ten, ten obraz tak dziwacznie psujący się, no, no to nie jest normalne. Biorę wszystko. Co, co, gdzie, co? Na litość boską. Co to jest? To wygląda jak... Oh, fuck! <laughs> Jak śmiesz mnie tak straszyć? Łajzo nieoskrobana! Ale co jest moim bohaterem? Co jest... Coś, coś jest nie tak. Ty też ożyjesz? Mam cię na oku, Mendo. Dlaczego mam wrażenie, że potem to dziadostwo będzie mnie ścigać? No, trzeba ostrożnie. E, y, y, i, i, e.
Hey, you. Can you talk? Can you talk like the others?
Co?
Why are you like this?
No właśnie.
You want some structure gel? Yeah, you do. So weird.
Structure gel, to może to, to, to czarne świństwo.
Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down.
How did I do that?
Ha? Wiedziałam. Wiedziałam, że ten gnój ożyje. On pewnie będzie mnie potem ścigał. Łajza jedna. Nieoskrobana patos. Upsilon. Czy on sobie poszedł? No, no, no chyba tak na dzień dobry od razu mi nie zaserwuje no, tutaj jakiegoś łachmyta. Kurde, co on się tak rozbija? Spokojnie, kolego. Pryski, no, no wiadomo, to oczywiste, że rozglądamy się w ten sposób. Szafa gra. Poszedł se w cholerę i bardzo dobrze. Co? Co to było znowu? To ja czy nie ja? Dobra, no nic, musimy iść dalej. To zamknięte, ale sprawdźmy jeszcze. No, zdecydowanie. Co my tu mamy? Security, Tech, mhm, Observation Tunnel, Observation Tower, Break Room, Thermal Plant. Eee, Okej, tu już byłam. Sorry, tam nie mogę pójść, tam byłam. Tu byłam, a tu? Aha, to ten e, zmechanizowany dinozaur zrobił dla mnie przejście. Jak miło. To jest chyba ten żel, o którym mowa, mi się wydaje. Ale on chyba sobie poszedł, prawda? Co? The fuck? Dobra, wezmę mój Omnitool. Jak będziesz podskakiwać. Co to ma znaczyć? Y, co? Mnie tu nie ma. Ja tylko żartowałam z tym Omnitoolem. Co, już tak na dzień dobry? Już tak brutalnie? E, o, o kurczę. Cicho. Hello? Hello? Nie no, tak nie można, no. Y, jak mu się rozjeżdża ten obraz, to nie jest dobre. Uuu, Matko Boska.
Duża twarzyczka. A ja specjalnie to otworzę. Bo coś mam wrażenie, że tam nic nie będzie. Tylko taki straszak. A zaryzykuję. A co? Ja! Nie? Pff, wiedziałam. Dobra. Jest tu coś ciekawego. Same graty. Co? To jest... Okej. To ten fragment kombinezonu do nurkowania, czy jakkolwiek to zwać. Kurde. Ble. Ble, ble. O kurde. No, ktoś tutaj pozbawił człowieka. O, dupę jeża. To nie wygląda optymistycznie. No trudno. Idziemy dalej. Co? O. O, o. Omnitool. A czy będę musiała zrobić jednak ten Omnitool? Advanced Interface of System and Controlling... Mhm. Kojarzy mi się to z tym urządzeniem, które miała Amanda w Alien Isolation. Może to coś podobnego. Helper Jane. No dobra, jak mus to mus, no. Zrobimy. No, a tu jest, dobra, kurde. <laughs> Myślałam, że trzeba będzie to skonstruować. A to już tak po prostu? I tab. Use tab to see. No to naciskam tab. Na litosność. Tab. Tab. Omnitool. Omnitool. Okej. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, idziemy stąd. Jednak opłacało się zaryzykować. Ale fakt, że już jakiś, jakaś paskuda właściwie, nie wiem, potwór, paskuda już tutaj się czai.
Nie jest do-, dobrym. Nie, nie jest to przyjemne. Czy on tam gdzieś jest? Czy on tam się gdzieś czai? E? Przepraszam. Niestety niechcący mm, uderzyłam w mikrofon. Eee. O, o, o. Kurde. Trzeba uważać, jasna cholera, to też? Dobra, lepiej na wszelki wypadek uniknijmy kontaktu z tym. Wygląda właściwie jak kable, ale nie wydaje się, że płynie przez to prąd. No, dobra, nieważne. Zakładam, że na to też muszę uważać, bo to para gorąca. A mogę to potraktować moim omnitulem, bo ten mój omnitool nic z tym nie zrobi. A tu coś? Tu mój omnitool zadziała? Aha. Access denied. I czemuż? No jak access denied, access denied. Nic nie poradzę. Tu, tu nie. Chyba że coś robię źle, ale nie sądzę. Mogę tylko kliknąć na to, nic więcej. No, no to chyba musimy się wrócić. U. U. A tu? Tutaj chyba raczej nie. Poszło won. Tu coś? Tutaj? Gdzie jesteś? Tu, tu raczej nie. Tu byliśmy. O, tutaj coś tego. A, ja tu na chwilę się schowałam wcześniej. Okej. Dobra. Eee. Jak się ruszysz znienacka, to ci krzywdę zrobię. Chodź, musimy stąd wrócić. Uuu. Czy moje oczęta dobrze widzą? Jasny cholera. Ale on chyba sobie poszedł, prawda? On sobie poszedł. Gdzie potraktuje butlą. Aha, tu byłam. Y hmm?
Kurde, felek. Już tak straszno od samego początku. Dobra, tu byłam. Ten Omni Tool pewnie pozwoli mi może otworzyć... Właśnie tutaj Omni Tool. A gdzie jeszcze? O, tu Omni Tool. O. Reading, dobrze.
Service console Upsilon three, including pilot seat, activated.
Activated. System status. Upsilon, run set of warning, remote access denied. So, mhm, mhm, mhm. E, Okej. A, tu jest back, okej. Progress co? Toronto Sub Simon Jarrett. Ob, ob, sub? W sensie obiekt? Subject, subject, subject. Obiekt. Omni Tool. Unlock toolbox. Orientation.
I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos two. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos two security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck.
Mhm. Okej. Wszystko jasne. Odblokowałam jakiś unlock toolbox. Czy ja mogę to zabrać z powrotem? Chyba nie. Aha, czyli jeden Omni Tool użyty, znaczy można go użyć, użyć tylko raz. Okej. Reports. Na przykład. Eee, mhm. No i wszystko jasne. Wszystko jasne.
Yy, czy tutaj coś tego się pojawi? Nie. Kółko to samo. To? Option offline. Ok. Pilot seat. Czyli ten, ten e, fotel, na którym bohater siedział. Tu? No pilot found. Connection status. No to tyle, no. Reports. Second. Mhm. Surrounded by hammer. Cause of symptoms. Great. Attention. For everyone who's been using mm. Headaches and spells. See, stomach pain. Physical labor. No one is happy about this, so don't bother complaining. To coś tego? Nie? Okej, to tylko tyle. No dobra. W porządku. Lecimy dalej w takim razie. Czyli jak będę chciała taki panel odblokować, to potrzebuję Omnitool. Czy ja tu byłam? Chyba nie. Oj, to nie wygląda optymistycznie. I może na wszelki wypadek będę się skradać. A nie, to... A nie, to ja byłam. Kurde, felek, jasna cholera. To coś? Zaraz, a może tamte drzwi są już otwarte? Okej, zwróćmy się tam, bo chyba to jest jedyny... E, jedyna droga. Bo tutaj wszystko, to wszystko to już oglądałam. Co? Tu jest ta dziurka. Tu byłam. Więc tak na chłopski rozum tam musiało chyba się coś zmienić. Ała. Prawda? Może potrzebujemy kolejnego Omnitoola. Tu? Nie. Tutaj.
Tu byłam. Tu znalazłam Omnitoola, prawda? Tu znalazłam Omnitoola. Tu idziemy teraz tutaj. A znowu tutaj jestem, ale od tej strony. Dobra, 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 dobra. Nie dotykam, nie dotykam. Tutaj? Swipe Omnitool. No ale nie mam Omnitoola, no chyba że kolejny muszę poszukać, no. Czy coś pominęłam? To jest w sumie możliwe. E. E, e. Kurde, felek, nakręcę się jak smród po gaciach, no ale tego Omnitoola nie mogę tu z... Nie mogę tutaj znaleźć. Hmm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm. Burza twarz. Okej, witam ponownie w grze Soma. Niestety <laughs> problem polega na tym, że już sporo, no spory kawałek już przeszłam od tego momentu teraz i niestety ten materiał szlag trafił. To już nieważne, co się właściwie stało. Także do pewnego momentu wiem, co zrobić. Oczywiście nie spojrzałam tutaj, co powinnam zrobić w pierwszej kolejności, tylko zaczęłam się rozglądać, nie wiadomo, szukając nie wiadomo czego. To trzeba wziąć i tutaj to za, zapakować.
Tool chip found.
Mhm. I ym, co? To chyba nie muszę tego brać. Czy muszę? Nie muszę. To powinnam teraz zabrać. A, pardonsik. Omnitool. Zapomniałam. Manage to. I tutaj trzeba update'ować go, ponieważ on teraz posiada jakby kartę Louis Meuron i to pozwoli nam otworzyć tam drzwi, drzwi, które były wcześniej zamknięte. Przetwarzanie.
Tool chip security cipher updated.
Tak jest. Ok, i teraz możemy go zabrać. Dobra. Yy, coś mi się przycięło jak zwykle. Ok, teraz możemy iść do tych drzwi, które wcześniej były zamknięte. Czy ja dobrze tylko w ogóle idę? Tak, przez tą dziurkę przecież trzeba przejść. One były gdzieś tutaj. Cicho. Ja też umiem rozwalać.
To chyba w tą stronę. Tak. Trzeba tutaj uważać na te cudowne pieścidełko. Au, au, au. I to tutaj jest. O, i mamy dzięki temu dostęp do tych drzwi. Excellent. No tutaj piękne widoczki, prawda?